Czy wiesz, że nawet w tłusty czwartek, kiedy każdy z nas ma ochotę na słodkości, możesz spalić tłuszcz i zneutralizować nadmiar cukru? Wyobraź sobie, że istnieją proste triki, które pozwolą Ci cieszyć się ulubionymi przysmakami, a jednocześnie wspomogą Twoją regenerację i poprawią metabolizm. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak zmienić swoje nawyki żywieniowe i wykorzystać każdą okazję, by zadbać o zdrowie, zostań ze mną do końca tego odcinka Wygraj Zdrowie, gdyż trik trzeci dostarczy Ci wiele bardzo ciekawych informacji. W dzisiejszym filmie pokażę Ci trzy niesamowite triki, dzięki którym możesz spalić tłuszcz nawet w tłusty czwartek, a jednocześnie zneutralizować skutki nadmiaru cukru. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Twoja dieta nie przynosi oczekiwanych rezultatów, albo szukasz sposobów na odzyskanie energii, ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Gotowy na rewolucję w zdrowym odżywianiu? Trik numer 1. Wprowadź przemyślane wybory w tłusty czwartek. Zacznijmy od kluczowego elementu – świadomych wyborów żywieniowych. Nawet podczas tłustego czwartku, zamiast sięgać po tradycyjne, ciężkie pączki, możesz wybrać zdrowsze alternatywy. Pomyśl o deserach przygotowanych na bazie mąki pełnoziarnistej, naturalnych słodzików i zdrowych tłuszczów. Dzięki temu nie tylko ograniczysz ilość przetworzonego cukru, ale także wspomożesz naturalne spalanie tłuszczu. To doskonały sposób, aby cieszyć się świętem, nie rezygnując przy tym z korzyści płynących z prawidłowej regeneracji organizmu i zdrowego metabolizmu. Trik numer 2. Aktywność fizyczna i odporność na cukier. Kolejnym sekretem jest połączenie zdrowej diety z odpowiednią aktywnością fizyczną. Nawet krótki spacer czy 15-minutowy trening mogą znacząco przyspieszyć metabolizm. Dlaczego to ważne? Bo ruch pomaga spalać nagromadzony cukier oraz tłuszcze, przyczyniając się do lepszej regeneracji mięśni. W tłusty czwartek możesz wybrać formę lekkiej aktywności, np. jogging lub dynamiczny spacer, który nie tylko pozwoli Ci spalić dodatkowe kalorie, ale również poprawi krążenie i wzmocni odporność organizmu. Pamiętaj, że regularny ruch to klucz do utrzymania zdrowej wagi i dobrego samopoczucia. Trik numer 3. Naturalne dodatki wspomagające metabolizm. Ostatnim trikiem, o którym Ci opowiem, jest zastosowanie naturalnych dodatków do codziennej diety, które pomagają zneutralizować nadmiar cukru i przyspieszyć metabolizm. Jednym z najprostszych i najskuteczniejszych sposobów na wspieranie trawienia jest dodanie do posiłków zdrowych przypraw i ziół. Takie naturalne składniki jak cynamon, imbir, kurkuma czy mięta są pełne antyoksydantów i właściwości przeciwzapalnych, które pomagają Twojemu organizmowi lepiej radzić sobie z cukrem, a także przyspieszają procesy spalania tłuszczu. Cynamon.
To jedno z najłatwiejszych i najzdrowszych ziół, które możesz dodać do swojej diety, by zrównoważyć poziom cukru we krwi. Jego działanie termogeniczne sprawia, że metabolizm przyspiesza, co sprzyja spalaniu tłuszczu. Imbir, znany ze swoich właściwości przeciwzapalnych, może pomóc w szybszym trawieniu i wykorzystaniu energii z jedzenia, redukując tym samym nadmiar cukru we krwi. Kurkuma to kolejna przyprawa, która nie tylko wzmacnia odporność, ale także poprawia metabolizm tłuszczów. Dzięki niej procesy regeneracyjne w organizmie przebiegają szybciej, a spalanie kalorii staje się bardziej efektywne. Mięta to zioło, które poprawia trawienie i usprawnia wchłanianie składników odżywczych z posiłków, co jest kluczowe w procesie spalania tłuszczu. Wyobraź sobie teraz, że Twoje ulubione potrawy zyskują dodatkową moc dzięki tym prostym, naturalnym dodatkom. Cynamon doskonale pasuje do owsianki, imbir możesz dodać do herbaty, a kurkumę spożywać w formie przyprawy do dań głównych lub napojów. Mięta natomiast świetnie komponuje się z koktajlami i sałatkami. Te zioła to nie tylko kwestia smaku, ale przede wszystkim inwestycja w zdrowie. Podsumowując, dzisiaj przedstawiłem Ci 3 triki, dzięki którym możesz spalić tłuszcz nawet w tłusty czwartek, jednocześnie zneutralizować nadmiar cukru i przyspieszyć regenerację organizmu. Świadome wybory żywieniowe, codzienna aktywność fizyczna oraz naturalne dodatki do diety to klucz do zdrowego metabolizmu i pełni energii. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zdrowym odżywianiu, regeneracji organizmu i sposobach na utrzymanie wysokiego poziomu energii, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał Wygraj Zdrowie i kliknij dzwoneczek. Napisz w komentarzu, który z tych trików wypróbujesz jako pierwszy i podziel się swoimi doświadczeniami. Udostępnij ten film znajomym, którzy chcą zmienić swoje nawyki żywieniowe i cieszyć się lepszym zdrowiem. Dziękuję, że oglądasz i do zobaczenia w kolejnym odcinku Wygraj Zdrowie.